Witamy Państwa bardzo serdecznie. Jesteśmy dzisiaj w firmie AGROBARD w Grójcu. W ten piękny dzień jesienny, wrześniowy. Jest z nami Xavier, Xavier Frigo z firmy Coup'eco. Jest to marka maszyn, którą wprowadziliśmy do Polski. Jest to marka maszyn, która jest bardzo znana w całej Europie i nie tylko. Bardzo dużo maszyn pracuje na rynku europejskim, bardzo dużo maszyn pracuje na rynku Stanów Zjednoczonych i Australii. Xavier nie mówi po polsku, więc pozwólcie Państwo, że będę go tłumaczył. Xavier, could you explain a little bit about yourself, about the company and few words about the machine we have here?
Okay, hello everybody. So the machine that we are talking about is from our range from Cosmos. So it's the
Maszyna, którą tutaj widzimy, to jest maszyna z grupy Cosmos.
fruit trees mechanization machine.
To jest maszyna do mechanizacji cięcia w sadach.
And we bring here today for this machine for all the apple trees in Poland.
Więc tą maszynę stworzyliśmy, przywieźliśmy i używamy ją do cięcia mechanicznego w sadach w jabłoniach w Polsce.
If we talk about the machine for the apple trees and all the orchards, this machine can work according to different lengths about the cutter bar and also to prune the top.
Jeśli chodzi o tą maszynę, mamy możliwość pracy na różnej wysokości. Jeśli chodzi o tą część tnącą, tutaj akurat maszyna jest skonstruowana, ja dopowiem tylko do 3 metry 20 cm, czyli tak jak prowadzone są nowoczesne sady. Mamy możliwość dostosowania maszyny do 3,5 metra, do 3,70, 3,80. Robi się to poprzez zwiększenie ilości rotorów, które są tutaj na maszynie.
So here, particularly for the apple trees, we are able to make 250 meters vertical cutter bar up to 350 meters according to the height of the trees.
W zależności od wysokości drzew mamy możliwość zbudowania dowolnej listwy właściwie od 2,5 metra wzwyż.
It will be the same for the top cutter bar. So here we fit two blades that it is 80 centimeters cutting length, but we can do up to 150 meters.
Mamy jedną listwę pionową, jedną listwę pionową górną, która tutaj akurat wyposażona jest w dwie piły. Szerokość cięcia tej listwy to 80 cm.
If you have a look on the top cutter bar, we also fit the option about the mechanical safety breakaway. So this option is made when the apple trees or the plum trees or every type of fruit trees get some post, and the top cutter bar is doing like this.
Jeśli chodzi o górną listwę, ona jest wyposażona w tak zwane zabezpieczenie. Jeśli mamy słupy na polach, słupy na polu, to zabezpieczenie spowoduje, że te słupy będą po prostu omijane. Jest to zabezpieczenie mechaniczne.
Then the machine has some adjustments, so you can see the offset adjustable and also the angle according to the type of tree that you have.
Więc jeśli chodzi o ustawienia maszyny, mamy możliwość przesuwu bocznego, jest to przesuw hydrauliczny maszyny oraz ustawienie kąta pracy, zarówno tej listwy pionowej, jak i tej listwy górnej.
In the back you have also a power pack fitted in behind of the tractor to give all the oil energy necessary to work and to run all these blades.
Co ważne, jeśli chodzi o wyposażenie tej maszyny, ona wyposażona jest w tak zwany power pack. Power pack to własna hydraulika zbudowana z najwyższej jakości komponentów. Tutaj nie ma możliwości, żeby były stosowane komponenty nie te, które są najwyższej jakości. Także jest to power pack, własna hydraulika, która napędza całą hydraulikę maszyny, czyli hydromotory, jak i siłowniki hydrauliczne.
So also if you have a look, we fit two different type of cutting system. On the top you can see the saw blades that it's more for the winter pruning, so for cutting around 10 centimeters diameter of the branches. And this one called knife blades is for the summer pruning to cut up to 2.5 centimeters. Now regarding this season and after the pickup of the apple, this method is the best for cutting.
Tutaj mamy możliwość zauważenia, że w ogóle generalnie mamy możliwość zastosowania dwóch rodzajów cięcia. Do cięcia zimowego, do cięcia grubych gałęzi, zdrewniałych bardzo gałęzi, nasadzeń starszych stosuje się piły, które widzimy u góry, a do cięcia letniego, do cięcia tak zwanego pielęgnacyjnego stosujemy noże, które założone są na tej listwie. Dodam tylko, że wymiana, mamy w komplecie tej maszyny dwa systemy jakby w standardzie, czyli mamy zarówno piły, jak i noże. Wymiana wczoraj na pokazie <laughs> zajęła nam mniej więcej całości mniej więcej 20 minut.
A few words regarding Coup'eco company. So I'm Xavier, in charge of all the export sales regarding this type of products.
Kilka słów o firmie Coup'eco. Ja nazywam się Xavier Frigo i zajmuję się eksportem maszyn właśnie wszystkich związanych z Coup'eco.
We are looking every year to go to another market and to reply to the arboriculture needs and also the mechanization Of the fruit trees.
Każdego roku staramy się dostosować nasze produkty właściwie do każdego rynku, na który wchodzimy, zrozumieć potrzeby klienta, zrozumieć <clears throat> potrzeby mechanicznego cięcia i dostosować produkt do wymagań.
Today we are present in most of the orchards in Europe, but also Chile, Australia, and United States.
Dzisiaj tniemy tak naprawdę u profesjonalistów, profesjonalnie tniemy sady, większość sadów w Europie, ale też Peru, Chile czy Stany Zjednoczone.
What to define Coup'eco is that we have, when you have to think about cutting something, you can understand that we have the solution, because we will be able to fit cutting system on tractors, telehandler, front loaders, excavator, and other things for handlers.
Więc jeśli chodzi o Coup'eco, jak macie Państwo potrzeby związane z cięciem w sadach, nie tylko w sadach jabłkowych, ale też w przypadku gruszki, czereśni, w przypadku wiśni, czy też wczoraj mieliśmy też pokaz w śliwach, to Coup'eco znajduje rozwiązanie dla Państwa, jeśli chodzi o sposób cięcia. To jedna rzecz i druga, tak samo czyli sam rodzaj drzewa, w którym, czy sam rodzaj sadu, w którym następuje cięcie, ale też nośnik, na którym taka maszyna może być zawieszona, czyli w tym wypadku ciągnik standardowo na przednim tuzie lub też bezpośrednio na saporcie obciążników, na podstawie obciążników lub też na ładowarce teleskopowej, na nośniku narzędzi lub też na koparko-ładowarce, każde praktycznie urządzenie, które jest nośnikiem narzędzi, może być nośnikiem Coup'eco.
In Polish market, we choose our partner Promodis because we are also working in France with Promodis, and it helps us to promote and distribute our products in Poland. And thanks to Christoph.
<laughs> Jeśli chodzi o współpracę, wybraliśmy firmę Promodis, dlatego że znamy się również z rynku francuskiego czy z rynku hiszpańskiego. Promodis dystrybuuje produkty Coup'eco na tych rynkach, robi to w sposób skuteczny, robi to w sposób profesjonalny i dlatego Coup'eco zdecydowało się na współpracę również w Polsce. Dla podsumowania, piły to jest cięcie zimowe, cięcie gałęzi tak naprawdę do... So can prune the trees up to?
10 centimeters, 10 to 12.
Tak, aż do 10-12 cm, także piła jest w stanie ciąć nam naprawdę stare nasadzenia i grube gałęzie do 12 cm. Natomiast jeśli chodzi o noże, noże to jest cięcie letnie, pielęgnacyjne, bardzo wysokiej jakości cięcie. To wczoraj widzieliśmy w sadzie, że końcówka jest bardzo ładnie poszarpana, ale jednocześnie nie niszczymy struktury zewnętrznej gałęzi. To cięcie pielęgnacyjne, it's up to 4 centimeters, we can say. Yes, with the knives, yes.
The knives, 2.5, 2.5, 3.
Do 2.53, ok. Więc jeśli chodzi o noże, to jest do 3 cm, tam gdzie gałęzie są do 3 cm, możemy wykorzystywać noże.
Dziękujemy bardzo serdecznie za to, że mogliśmy przedstawić Państwu ten materiał. Jedna uwaga, jedna rzecz. Jeśli jesteście Państwo zainteresowani, zapraszamy bardzo serdecznie. Można kontaktować się telefonicznie, można kontaktować się mailowo, zapraszam bardzo serdecznie do kontaktu. Mamy duże doświadczenie tutaj w Grójcu, w Agrobardzie. Będziemy mieli możliwość zaprezentowania maszyny albo, jeśli macie Państwo specjalne potrzeby, zbudowania maszyny dla Państwa wymagań.